Trochę.
Uwaga, wyjechaliśmy z garażu.
Wyjechaliśmy, jesteśmy pod Aldi.
Myślałam, że do Chorwacji jedziemy.
Hallstatt. Do Hallstatt. 8 godzin.
No nagle do Hallstatt?
W prawo jakbym skręcił, to byśmy musieli jechać 2050 km do tej Hiszpanii. A trzeba jednak postąpić zgodnie z zasadą króla Juliana. <laughs> Zróbmy to szybko, zanim dojdzie do nas, że to bez sensu. Więc właśnie ruszyliśmy. Zostało 18 godzin 55 minut, 2029 km. Ostatnia stówka do celu. Na dół grapa. Ja pierniczę, strach bieg zmienić. Pierwsza noc. A teraz to spokój.
Idziemy na jeziorka di Aubert i Aumar. Jesteśmy pod jeziorkiem di Aubert. I to jest w ogóle miejsce do kampowania.
I tu normalnie na legalu można sobie biwakować. No i tutaj przykładowo właśnie taka miejscóweczka do biwakowania. Więc tutaj fajnie już przygotowany, nawet taki murek zrobiony i tutaj macie już dalej widoczek taki. A, fajnie. Koce. O kurczę.
Ale nie wiem, czy chciałabym tu spać.
Aha.
Chyba wolałam.
Takie, ty, tam nawet u góry jeszcze są miejsca, patrz. To jest taka drabinka, nie?
No, takie schody.
Takie schody. Szliśmy.
Tutaj Diordeon, tu jest parking. Spokojnie można być. Myśmy sobie szli tędy, tu są przepiękne jeziorka w ogóle. I tutaj jesteśmy, i tutaj jest właśnie ten schron. Przed chwilą widzieliśmy di Aubert. I jeszcze pójdziemy, patrzę się na Aumar. Jestem nad jeziorkiem Aumar. To są Pireneje po stronie francuskiej. Piękne góry, czyste powietrze. O, mało ludzi. Tak jak widać na nagraniu, w ogóle nikogo nie ma. To jest parking, do którego można dojechać, jak nie będzie śniegu.
A więc wyjeżdżamy z naszych jeziorek, kierujemy się na camping w miejscowości, uwaga, Saint-Lary Solan. <laughs> Czyli
Pierwszy obiad. Ostatnio dobrze już kiełba robi do sosu. Makaronik już tutaj idzie. Makaron w sosie z kiełbasą. No i tak jak mówiliśmy wam o tym miasteczku, że tak wygląda, jakby to właśnie były opuszczone miasteczka. No to tak to mniej więcej, tak to tu wszystko wygląda. Wieczór jak wieczór. Hotel pięciogwiazdkowy.
Hej.
Super, jest taki komfort, że czuję, że maśnie będę spał dzisiaj. Za oknem jest na luzie, żaden niedźwiedź wie, że nie przyjdzie. No i jedziemy właśnie teraz w kierunku Bielsy. Taka droga. Na końcu będzie właśnie tunel, którym przekroczymy granicę z Francji do Hiszpanii. A droga jest zarąbista, z takimi widoczkami. Znajdujemy się tutaj na miejscu, na końcu doliny. I tam już widać, jest Cascada del Cinca. Tam idziemy, stąd rusza właśnie szlak. Czyli można tutaj spokojnie dojechać do końca tej doliny. I tutaj, jak widzicie, jest duży parking, więc miejsca maśnie. No i stąd już wszyscy ruszają.
Wow!
Normalnie ciepło jak w lecie.
Hiszpanii.
Jak w Hiszpanii. Kurczę.
Zapraszam, zapraszam. To jest nasze miejsce z naszym widokiem.
I came from the mud. There's dirt on my hands.